W weekend 9 i 10 marca w Ossolineum rozpoczęła się wystawa Historia nieoczywista 200 lat Muzeum Książąt Lubomirskich. Jednym z tematów poruszanych na wernisażu była budowa nowego gmachu muzeum, który powstanie tutaj, na tym parkingu, gdzie teraz stoję.
Nowy gmach Muzeum Książąt Lubomirskich został zaprojektowany przez pracownię architektoniczną WXCA. W tej chwili trwają już końcowe przygotowania do ogłoszenia przetargu. Mamy nadzieję, że jeżeli nie wystąpią żadne obiektywne trudności, rozstrzygniemy ten przetarg do końca tego roku i rozpoczniemy budowę gmachu, którą chcielibyśmy zakończyć w czwartym kwartale 2027 roku.
W czasie części oficjalnej, na której pojawili się konsule honorowi kilku krajów, odczytano m.in. list od prezydenta Andrzeja Dudy. Całość zwieńczył kameralny koncert muzyki klasycznej. Sam tytuł wystawy Historia nieoczywista podsumowuje burzliwe dzieje Ossolineum i Muzeum Książąt Lubomirskich, założonych jeszcze w czasie zaborów i zlikwidowanych w czasie II wojny światowej.
Wystawa stała otwarta była przez 70 lat, ale idea, zbiory tak naprawdę posiadamy od 200 lat, ponieważ kiedy muzeum w 1823 roku zostało założone we Lwowie, w czasie II wojny światowej zostało zamknięte, a później przesiedlone do Wrocławia. Jednak ludzie, zbiory i idee przetrwały te 200 lat i stąd możemy świętować teraz jubileusz dwustulecia.
Wystawa Historia nieoczywista 200 lat Muzeum Książąt Lubomirskich to zwieńczenie świętowanego już od kilku miesięcy okrągłego jubileuszu Muzeum i Zakładu Narodowego imienia Ossolińskich.
Dzisiejsza wystawa jest kulminacyjnym elementem naszego jubileuszu obchodów dwustulecia Muzeum Książąt Lubomirskich, który rozpoczęliśmy w tamtym roku, w czerwcu. Muzeum Książąt Lubomirskich to przede wszystkim prace na papierze, ale w ostatnim czasie także zbieramy sztukę współczesną z myślą o nowym gmachu. Prace Pawła Picassa to wypożyczenie z Fundacji Książąt Lubomirskich, które wzbogacają naszą ekspozycję.
Gościom prezentowano także wystawę poświęconą Mikołajowi Kopernikowi, stworzoną przez Bibliotekę Ossolineum oraz nowo otwartą kawiarnię Gałąz Cafe. Wystawa potrwa do 30 czerwca. Piotr Kaźmierczak, Echo24.